Słuchaj, ty, bo ja zamówiłem pizzę u was, nie? To nie jest ważne, słuchaj, ty. Ciasto surowe, ty. Ten sos miał być czosnkowy, a to jakieś kurwa, ty. Co wy tam dodajecie coś od siebie tam z kranówką w ogóle takie rzadkie? Kurwa, co to ma być w ogóle, ty? To nie jest ważne, człowieku, ty, no ona miała być ciemna, z dołu jasna, kurwa, ty. Sos ty jakiś taki kurwa rzadki, chłopie, ty. Ja mam się tym zatruć środki dostać, kurwa, czy to miała być pizza z sosem do chuja pana, kurwa, ty. Co nie będziesz ze mną rozmawiał, ty przyjdę tam cię, kurwa, ty, wyrucham cię w gębę, kurwa, ty. Takie gówno przywieźliście, za to 5 dych, kurwa, zapłaciłem, ty. To są moje ciężko zarobione pieniądze, chłopie, no. Na trzech etatach zapierdalam, kurwa, chcę normalnie zjeść przy piwku, kurwa, takie gówno dostaję, kurwa, ty. Co to ma być? Weź coś powiedz, jaka to była ta pizza, ty, no. Weź, Agnieszka, weź, Agnieszka ci powie, jaka była pizza, no. Aga, weź tu się odezwij, no. Powiedz, że była niedobra, no.
Wegetariańska.
Wegetariańska. No weź coś powiedz, no jak to było, no. Agnieszka, no proszę cię, no przecież to... Patrz, pierwsza marudziła, teraz się nie odezwie, nie? Ty. No, generalnie gówno, nie? Generalnie gówno, strasznie chujową pizzerią jesteście, nie? To był mój przedostatni raz, kurwa, ty. No muszę być w takim stanie, żeby nie pamiętać, że do was dzwoniłem, żeby znowu zamówić, kurwa. No dramat, no dramat, no dramat, no dramat, no.
Ja tylko dowożę, ja tego nie robię.
Jak dowozisz, kurwa, jak to numer stacjonarny, kurwa, ty. Na komórkę, kurwa.
Kabel ciągnie ponieść.
To z kablem jeździsz, kurwa, ty. Jak dowozisz, kurwa, ty? No chłopie, no nie rozpierdalaj mi serca, no.
Kabel ciągnie ponieść.
Gruby mi się udusi, kurwa, no patrz, rozłączył się, no.
No. To chuj.
Rozłączył się.